Akceptowali go uczniowie, odrzucili go nauczyciele. Uczył swoimi metodami, zapłacił za to wysoką cenę.
Jeżeli ktoś nie umiał, dostawał koziołka matołka. Jeżeli prawie nic nie umiał, ale coś tam już tam załapał, no to dostawał koźlinkę bidulinkę.
Wojciech Zarzycki jest z zawodu nauczycielem, mieszka w małym miasteczku. Zwolniono go z pracy, jak twierdzi, za to, że stosował niekonwencjonalne metody nauczania. Był inny, a innych się nie lubi, zwłaszcza w małych miasteczkach.
Pan Wojciech przez siedem lat uczył matematyki w liceum w Staszowie. Jest absolwentem Uniwersytetu Warszawskiego. Nie obronił jednak pracy magisterskiej, bo tytuł nie miał dla niego znaczenia. Dwa lata temu zwolniono go z pracy. Rozpoczął głodówkę.
Tu miałem śpiwór, elegancki śpiwór, bardzo porządny, kładłem się tak, o. Przykrywałem się śpiworem i sobie głodowałem w ten sposób.
Uczyłam go języka rosyjskiego. Był bardzo grzeczny, bardzo spokojny i bardzo zamknięty w sobie.
Pewnego razu pan dyrektor się tak zdenerwował, drugiego dnia, że wziął czterech uczniów i oni mnie po prostu wzięli za cztery kończyny i wynieśli. Ja się złapałem tego kwiatka, to wrócili nas razem z kwiatkiem. Teraz ma inną doniczkę właśnie dlatego.
Stosował moim zdaniem bardzo atrakcyjne metody, wykorzystując wszelkiego rodzaju pomocy naukowe.
Ja wchodząc do klasy już y, moi uczniowie się śmiali. Lekcja się kończyła, oni się śmiali dalej. Tak nas wnoszono codziennie tam na pierwsze piętro. Przykładowo, jeżeli oddawałem jakąś klasówkę, y, to nie było tam ocen niedostateczny, dostateczny, tam taki jakiś tam inny, takie jakieś nudne, smutne oceny, tylko jeżeli ktoś nie umiał, dostawał koziołka matołka. Jeżeli prawie nic nie umiał, ale coś tam już tam załapał, no to dostawał koźlinkę bidulinkę. Żeby was oświecić, najpierw może zapalę świecę i będę niósł ten kaganek oświaty. To jest odległość liczb A i B na osi.
Na lekcjach przez niego prowadzonych uczniowie ciągle się śmiali.
Więc wiadomo, że psu dorysujemy klocek.
Choć jego metody wychowawcze są rzeczywiście niekonwencjonalne, jego wiedza i zdolności pedagogiczne oceniane są wysoko.
I czas T uszy mniejsze niż trzy. Takie nierówności w kole
Do dziś wielu uczniów przychodzi po lekcjach do pana Wojciecha po to, żeby lepiej zrozumieć matematykę.
Czyli od minusa do dwójki. No, zgadza się. Czyli teraz rozwiązanie będzie coś takiego. X. Ja proponuję, żeby dzisiaj zablokować, ponieważ poprzednio blokowałem tamto przejście, to żeby dzisiaj zablokować to.
Tym razem pan Wojciech nie blokuje kolejnych ulic Staszowa. Próbuje sił w literaturze. Głodne kawałki to gazetka, w której umieścił zbiór myśli niemagistra. Twierdzi, że opisuje w niej realia zaściankowego Staszowa, rzeczywistość śmieszną i groteskową.
Głodne kawałki po trzydzieści groszy, zemsta niemagistra, czyli ostatnia wizytacja dwa siedemdziesiąt.
Jego szalone pomysły zaskakują wszystkich. Pan Wojciech jest znaną postacią. Każdy rozpoznaje mężczyznę z Alfem, znanym kosmitą. Dla większości mieszkańców Staszowa sam pan Wojciech jest jakby z innego świata.
Żyjemy w wolnym, demokratycznym państwie i każdy może z tej wolności korzystać w taki sposób, na jaki ma, jaki ma na to ochotę po prostu.
Prowadzę głodówkę już prawie rok czasu. Jestem bardzo wyczerpany tą głodówką i chciałem jakiś porządny obiad głodówkowy zjeść. Co Państwo by zaproponowali w tym pięknym lokalu? Wiem, że mają Państwo dużo dobrych rzeczy.
Oczywiście, ja bym proponowała panu, jeżeli pan nie konsumował tych dań, może pomidorową z makaronem.
Czy znajdzie się chociaż szklaneczka soku z kota?
O takiego soku to jeszcze ja nie, o takim soku nie słyszałam. Są, mamy, wie pan, różne soczki.
Yy...
Soczek pomarańczowy, grejpfrutowy.
Uważam, że dobre wyżywienie to jest podstawa w czasie głodówki.
W przyszłości chce zorganizować festiwal głodówkowy. Jego gośćmi będą byli i obecni głodujący.
Otoczył się swoim światem, którego nie było, nie ma i nie będzie.
Co mnie to obchodzi, jak oceniają moją pracę inni nauczyciele? Mnie interesowało, jak moją pracę oceniają uczniowie. Czy, czy na moich lekcjach się dobrze bawią i czy czegoś się sensownego uczą.
Pan Wojciech powiedział nam, że będzie głodował, dopóki nie pokona głupoty na świecie.
Pan Wojciech jest barwną osobowością, walczy z otaczającą go głupotą. Jak sam mówi, będzie walczyć do końca, a my życzymy mu w tej walce siły i wytrwałości.